Ja jestem bardzo szczęśliwa, że dzisiaj możemy wdrożyć projekt, który zaproponował pan Paweł. Na pewno powie sam, dlaczego taki pomysł miał, ale w trosce o naszą zieleń. Chciałabym, żebyśmy tą akcję nie przeprowadzali w ciągu miesiąca, 2 miesięcy, ale żeby ona tak długo trwała, aż śmieci, czyli te takie pojedyncze butelki i inne śmieci, żeby zniknęły z naszego terenu. Mamy zamanifestować dbałość o tereny zielone, o tereny leśne. Ale powiem, że pomysł nie należy do mnie, tylko pomysł należy do pana Pawła i chciałabym, żeby pan Paweł teraz powiedział, co spowodowało, że taki pomysł miał, co robił, bo on sam chodzi i zbiera też śmieci po innych turystach, którzy chodzą po lesie.
No pomysł tak naprawdę genezę ma prostą, ponieważ ja dużo chodzę z psem. No, jestem opiekunem psa myśliwskiego, troszeczkę też się tymi psami zajmuję, więc tak jakby na co dzień po pracy to się włóczymy po prostu po naszych lasach, po polach. No i niestety często się zdarza, że nawet w takich miejscach dosyć odległych gdzieś leżą jakieś puszki, butelki, śmieci i po prostu jak idziemy na ten spacer, no to już jakby tak stało się takim powiedzmy rytuałem, że też bierzemy jakąś tam powiedzmy reklamówkę foliową i zawsze tych tam powiedzmy kilka tych śmieci można z tego lasu wynieść. Zresztą koledzy moi tutaj też z Kędzierzyna też jakby takie rzeczy robią i czasami nawet są jakieś powiedzmy spotkania, gdzie tam się są po prostu to potem jest wywożone. No i tak po prostu miałem okazję porozmawiać o tym z panią prezydent. Pani prezydent bardzo fajnie, jakby bardzo przychylnie się do tego pomysłu zapaliła i nagle powstała cała akcja po prostu tego, żebyśmy te nasze takie środowisko, bo mamy naprawdę fajne tereny, to tego może większość nawet naszych mieszkańców sobie nie zdawać sprawy, jakie cudowne i piękne tereny są wokół naszego miasta, bo mamy wszystko, mamy lasy, mamy pola, mamy jakieś mokradła i to jest tak naprawdę dla nas dostępne. I ja uważam, że w takiej powiedzmy erze ekologii to nie tylko takie rzeczy, które robimy powiedzmy w domu, typu sortowanie śmieci, czy nie rzeczy, które powiedzmy są nam jakby przedstawiane jako ekologiczne i że powiedzmy mamy zmieniać samochody na nowsze, na bardziej ekologiczne, tylko właśnie takie małe drobnostki jak wynoszenie tych, czy zabieranie naszych śmieci ze sobą, nie rzucanie, nie wiem, niedopałków papierosów, butelek i tak dalej, czy nawet posprzątanie po kimś, one sprawią, że to takie środowisko dookoła nas i środowisko, z którego my po prostu korzystamy i mamy do niego dostęp za darmo, to jest jakby nasze wspólne dobro, no stanie się po prostu fajniejsze. I też wszystkich po prostu zachęcam do tego, żeby wziąć udział w tej akcji i dziękuję jeszcze raz, pani prezydent.
No tak, ale to pani prezydent była tym łącznikiem takim między nami wszystkimi i nas scaliła w tej akcji. No nam, leśnikom z Nadleśnictwa Kędzierzyn, nie trzeba było dwa razy powtarzać. My ten problem znamy na co dzień, z nim się borykamy w różnych kwestiach.
Tych śmieci zbieramy naprawdę dużo. Generalnie są to śmieci zlokalizowane, czy to przez turystów, czy przez osoby zewnętrzne, czy przez nasze służby i staramy się w każdym sposób bardzo szybko zadziałać i je neutralizować. Taka akcja pokazuje też, że są też inne śmieci, śmieci mniejsze, tak, których jest naprawdę jest ich dużo, ale są trudne do zebrania, to my o tym wiemy. One się rozkładają też setki lat, trzeba powiedzieć, przenikają przez ściołę leśną, przechodzą do wody. Wszystko to do nas wraca, proszę Państwa. To nie są śmieszne rzeczy. My wszyscy to w jakiś sposób odbieramy, to co się tam dzieje. Zwierzyna, rośliny, to wszystko przetwarza, to po prostu stwarza realne zagrożenie. Może sobie z tym nie zdajemy sprawy, bo rzeczywiście są to tysiące hektarów naszych lasów tu wokół Kędzierzyna, ale gdybyśmy to zlokalizowali na mniejszym obszarze, byśmy zobaczyli, jaki to jest problem. My jako Nadleśnictwo Kędzierzyn cały czas edukujemy młodzież. Rzeczywiście naprawdę mamy edukatorkę, która się tym zajmuje. Robimy lekcje, nie unikamy żadnych spotkań, ani trudnych, ani łatwych tematów. Zawsze się na nich pojawiamy, staramy się edukować i uświadamiać i przede wszystkim pomagać w podejmowaniu jakichś decyzji. Dlatego, gdy odwiedziła nas pani prezydent i powiedziała, że jest taka akcja, a pan Paweł jest inicjatorem, no chętnie się do tego przyłączyliśmy. Myślę, że ta akcja spowoduje to, że ta świadomość jeszcze bardziej wzrośnie, bo na tym nam polega właśnie, żeby to nie było jakieś takie wymuszone, ale żeby to był taki odruch, że idę do lasu, zabieram coś, bo jak znajdę tą puszkę, to ją przyniosę z powrotem. My jako leśnicy gwarantujemy, że zawsze tą puszkę odbierzemy od mieszkańców, jeśli ją znajdą i przyjdą do naszych leśniczych, do naszej służby, będą chcieli ją zostawić i tak dalej. Także gwarantujemy, że ją odbierzemy i tą akcję jak najbardziej popieramy. Z drugiej strony może dojdzie do tego, że kiedyś podsumujemy finał tej akcji i chętnie się do tego też przyłączymy. Nagrodzimy tych, którzy rzeczywiście wytrwale zbierają te śmieci, te takie strasznie uporczywe śmieci, bo to są uporczywe śmieci. I tu też pokazuje się rola tego lasu. My jako organizacja, która już 100 lat istniejemy, widzicie Państwo, ten las to jest taki filtr, tak? Te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam fruwają, latają, przedostają się, to zatrzymuje właśnie las. I tu widać właśnie, zatrzymuje, ale od niego trzeba to wszystko odebrać z powrotem. On zatrzymał, ale my musimy mu pomóc oddać to. A są takie jak Czysty Region, organizacje, czy po prostu firmy, które się tym zajmują w odpowiedni sposób. I tu taka nasza rola się i zaczyna, i kończy. I róbmy to tak, żeby to było wszystko dla nas naszym pożytkiem i chrońmy tą naszą przyrodę, w której żyjemy.
To jeszcze dopytam, bo on powiedział, że problem jest spory. Jak spory? Jesteśmy w stanie oszacować, ile kilogramów czy ton śmieci znajduje się w lasach w Nadleśnictwie Kędzierzyn?
No nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ile tego się znajduje, bo my to cały czas zbieramy. Możemy powiedzieć, ileśmy zebrali w ciągu roku, tak? To są setki metrów sześciennych śmieci, generalnie śmieci takich trudno rozkładalnych, bo tu nie mówimy o śmieciach typu naturalnego, tylko to są śmieci trudno rozkładalne, czyli plastiki generalnie, które no, zalegają w naszych lasach i my tutaj wydajemy te pieniądze Które gromadzimy, ale wydajemy je z przyjemnością, bo wiemy, że w szczytnym celu oczyszczamy te fragmenty przyrody, pomagamy organizacjom czy ruchom społecznym, które cały czas są. I fajne to jest, bo po prostu z nami współpracują, dzwonią do nas, chcą posprzątać fragment lasu, mówią, że to jest takie coś dużego, nie mogą sobie z tym poradzić. My przyjeżdżamy, tam kierujemy firmy specjalistyczne, nikt nam nie odmawia w tym względzie i w sumie razem to wszystko usuwamy, no i to jest fajne.
Jest mi niezmiernie miło, że możemy się włączyć w tą akcję, która jest ekologia i dbałość o środowiska jest wpisane w naszą misję działania Związku Międzygminnego Czysty Region. Szeroko pojęta edukacja ekologiczna w szkołach, wszędzie jest to widoczne i tym bardziej tutaj chętnie bierzemy udział w takiej akcji. Ja tylko bym chciała zwrócić uwagę i prosić bardzo Państwa o to, że również przy sprzątaniu czy uczestniczeniu w tej akcji, żeby segregować te odpady, żeby pozostawiać odpady w odpowiednim kontenerze przeznaczonym dla danej frakcji odpadu, bo tak jak tutaj było powiedziane, odpady to nie są często śmieci, ale również cenne surowce, które my wykorzystujemy, przetwarzamy i podajemy dalszemu recyklingowi. Bardzo nam również na tym zależy i chciałabym przy tej akcji, wspaniałej akcji edukacyjnej, ekologicznej, podkreślić i bardzo prosić, żeby jednak o tym pamiętać, żebyśmy te odpady pozostawiali w odpowiednim kontenerze, czy worku, czy w altanach naszych śmietnikowych, czy naszych przydomowych pojemnikach na odpady. Jest to dla nas również bardzo ważne.
Dzisiaj uruchamiamy stronę www.zabierzodpady.kedzierzynkoźle.pl. Tutaj chcielibyśmy, żeby nasi mieszkańcy chwalili się. No nie wiem, czy to jest chwalenie się, ale ile zebrali tych butelek. I taka akcja. Idę do lasu na spacer i chodźmy na las, tak jak pan Paweł powiedział, mamy przepiękne nasze lasy, chodźmy na spacery, ale weźmy ze sobą małą reklamówkę, zabierzmy jedną, dwie, trzy butelki, które tam gdzieś leżą, puszkę albo jakieś inne przedmioty, które nie powinny być w lesie. Zabierzmy, schowajmy na razie, może weźmy do domu. W następnym kroku wyznaczymy miejsca, gdzie będzie można zbierać te odpady, które Związek Międzygminny będzie odbierał. No i ja bym chciała, żeby to nie była jednorazowa akcja, tylko wielomiesięczna, przy czym to zależy od nas. A do ludzi, którzy tak beztrosko wyrzucają te puszki, te butelki, te papierki, nie wyrzucajcie. Słuchajcie, dbajmy o nasze środowisko i zachęcam do odwiedzenia naszej strony i działajmy. Działajmy dla naszego lasu, dla naszego środowiska. W następnym etapie wyznaczymy miejsca, gdzie będą opisane, że tu można te reklamóweczki z tymi butelkami, czyli z tymi odpadami, które znajdziemy w lesie, składować. W następnym etapie prawdopodobnie tak, to już możemy powiedzieć, że Związek Międzygminny dostarczy takie specjalne, no to są pojemniki. Musimy zastanowić się, jak je zabezpieczyć, żeby wandale je nie wykopali w inne miejsce, no dosłownie muszę tak powiedzieć. Na chwilę obecną będą tylko miejsca wyznaczone a z drugiej strony ja też pod wpływem pana Pawła idę do lasu z psem, biorę też reklamóweczkę, biorę do siebie do domu, wrzucam, segreguję i nie ma żadnego problemu, ale takie miejsca będą wyznaczone.